Podstawowym zadaniem projektowym było stworzenie idealnych domów wakacyjnych, domów o perfekcyjnej funkcjonalności, dających komfort rodzinom z dziećmi oraz odwiedzających ich gości bez żadnych kompromisów jakościowych. Atmosferę spokoju i komfortu staraliśmy się stworzyć poprzez prostotę i minimalizm środków. W budynku użyto naturalne i szlachetne materiały w stonowanych barwach. Duża przestrzeń wypoczynkowa z kominkiem połączona z kuchnią stanowi serce budynku. Po obu stronach salonu znajdują się trzy sypialnie, w tym jedna master bedroom z własną łazienką. Rzeźbiarskie schody prowadzą do dwóch antresol. Na jednej z nich zaprojektowaliśmy sypialnię, może być też to miejsce do pracy, też z własną łazienką. Druga antresola to otwarta przestrzeń służąca na przykład do zabawy dzieci. Dużym atutem inwestycji Kownatki jest usytuowanie domów na dużych, zadrzewionych działkach nad czystym jeziorem o tej samej nazwie. Ważne było rozmycie granic między wnętrzem a otoczeniem. Stąd też zastosowane duże przeszklenia z widokiem na istniejącą oraz nowo projektowaną zieleń. W projekcie domów Kownatki nie ma drogi na skróty. Inwestor miał ambicje stworzyć miejsce o wyjątkowym standardzie, najwyższej jakości i wysublimowanej formie.
KownatkiLakeHouse to w 100% my. To miejsce, które od zawsze chcieliśmy stworzyć. Tu oprócz domów, które są wkomponowane w naturę, mamy 14 hektarów części wspólnych, na których tworzymy boiska, korty, przystań na łódki, miejsce plażowe, miejsce dla dzieci. Szukamy tu autentyczności, szukamy tu czegoś, co nie będzie sztuczne i nie chcemy, żeby to miejsce było sztuczne. Też nie chcieliśmy po prostu tego miejsca popsuć, więc to wszystko jest maksymalnie dobrane, wkomponowane, wpasowane w to, co tu pierwotnie zastaliśmy.
Ze względu na duży obszar mogliśmy sobie pozwolić na wkomponowanie części, w których buduje się społeczność, spotykają się ludzie. ROHE dla mnie to jest taki trochę cały świat. I właśnie taką już kolejną inwestycją, która była w jakiś sposób spełnieniem, zwieńczeniem, spełnieniem marzenia, to są Kownatki.
W tej inwestycji każdy kawałek zieleni jest dla nas cenny. Chronimy każde drzewo, chronimy każdy fragment łąki. Specjalnie zaplanowaliśmy budowę tak, aby ochronić jak największe płaty zieleni, aby one od razu stanowiły część ogrodów i tak, aby nie naruszyć terenów wspólnych, w których będą wszyscy korzystać. Staramy się zachować ten naturalny, przepiękny krajobraz i wkomponować wszystko to, co ma służyć przyszłym mieszkańcom w to otoczenie. Tak, aby można tutaj było znaleźć ciszę, spokój i naprawdę kontakt z prawdziwą, prawdziwą przyrodą. Moja pracownia jest również odpowiedzialna za projekt części wspólnych, ponieważ to osiedle będzie miało bardzo dużo otwartych terenów dostępnych dla wszystkich. W ogrodzie, w którym zachowujemy stare drzewa, możemy od razu rozwiesić hamaki, możemy zbierać grzyby, możemy cieszyć się cieniem w upalny dzień. Jest to olbrzymia wartość, żeby takie zadrzewienia odtworzyć z drzew kupionych w szkółach, trzeba by było wyłożyć olbrzymie pieniądze. Tutaj mamy takie drzewa na prawie każdej działce od razu w pakiecie.